Sanok, starzy znajomi, którzy od lat przyjeżdżają na jarmark Ikon. Impreza, która ma już tradycję. W zasadzie święto wszystkich ikonopisów. Sanok z tego słynął. Osoby z całej Polski, jeżeli są na terenie tutaj Bieszczad, to wpadają na jarmark Ikon.
No jest wielu turystów, również spotykam wielu stałych klientów, którzy przyjeżdżają nieraz z odległych miejsc w Polsce, wiedząc, że to jest chyba jedyna taka impreza. Chyba nie tylko ja, ale wszyscy wystawcy czekamy na ten sierpień, bo wówczas można zaprezentować swoje prace.
Lubię robić biżuterię z drewna, z żywic epoksydowych, zegary z drewna, z plastrów. Że słyszę dużo miłych słów na ten temat, że się podoba, że to są rzeczy, gdzie indziej takich nie ma. Jestem zadowolony z tego, że tu jestem.
Myślę, że to jest chyba jakość i marka. Pracujemy na to bardzo dużo. Staramy się, żeby to jakość była najważniejsza, nie ilość. Jest to pasieka rodzinna, więc my wkładamy serce, pasję w to, co robimy. Mamy bardzo dobry kontakt z klientem i staramy się nie tylko sprzedać, ale też zarazić taką pasją, żeby coś więcej o tym produkcie powiedzieć. Uwielbiamy tu przyjeżdżać.
A trzeci raz bardzo sobie chwalę, bardzo chwalę sobie organizację, że jesteśmy zadowoleni, dlatego mimo, że mamy daleko, wolimy do Państwa przyjechać. Jest to zawód dosyć widowiskowy, bo to jest ogień, ruch cały czas, praca, praca fizyczna ciężka. Poza tym też na oczach turystów powstają ładne rzeczy, powstają liście, podkówki, jakieś pamiątkowe, jakieś małe nożyki, takie rzeczy. No, ale też jest interaktywne, bo mogę zaprosić na przykład do kowadła młodzież, żeby spróbowała dawnego rzemiosła, nie tylko zabawy smartfonem.
Co chodzi o jarmark ikon, no jest to takie szczególne miejsce, jakby Sanok, znajdujemy się na dziedzińcu zamkowym, też i klimat i ludzie, którzy tu są, można z nimi porozmawiać, mogę się podzielić wiedzą na temat mojej działalności tutaj, moich wyrobów.
Bardzo mi się podoba. Jestem zachwycona po prostu. To bardzo dobrze i w ogóle otoczenie jest fajne, ludzie są mili. Polecam, polecam, zapraszam wszystkich.
A ja sobie pójdę tam, gdzie grają skrzypki.